W tym filmie zaprezentuję przykładowe zadania praktyczne, jakie muszą wykonać osoby podczas egzaminu w naszym ośrodku szkoleniowym, które ubiegają się o certyfikat F-gazowy kategorii pierwszej. Zapraszam do oglądania. To były przykładowe zadania praktyczne, jakie mogą pojawić się na egzaminie praktycznym w naszym ośrodku szkoleniowym. Pamiętaj, że podczas szkolenia poruszane są wszystkie zagadnienia, jakie później pojawią się na egzaminie. Dlatego też możemy dać Ci gwarancję, że u nas egzamin zdasz z łatwością. Oprócz uprawnień z zakresu F-gazów w naszym ośrodku szkoleniowym zdobędziesz także tak zwane uprawnienia sepowskie grupy pierwszej, drugiej i trzeciej, a także uprawnienia dla monterów instalacji fotowoltaicznych. Mamy dla Was także zupełną nowość. Kurs montażu klimatyzacji w praktyce. Dzięki niemu nauczycie się w praktyce, jak zamontować urządzenie klimatyzacyjne, by rozszerzyć zakres usług lub rozpocząć własny biznes. Podczas kursu montażu klimatyzacji dowiecie się między innymi, jak działa klimatyzacja, jak prawidłowo dobierać urządzenia, jakich narzędzi potrzebujecie i jak ich używać oraz w jaki sposób montować klimatyzację typu split, a także jak wyglądają kwestie podatkowe V A T osiem i dwadzieścia trzy procent. Szkolenie pozwala zdobyć niezbędną wiedzę i umiejętności praktyczne z zakresu prawidłowego montażu urządzeń, doboru narzędzi i materiałów oraz uruchamiania i diagnostyki klimatyzacji. Co ważne, dzięki kameralnym grupom liczącym maksymalnie siedem osób, każdy z Was może liczyć na pełną uwagę szkoleniowca i dokładne sprawdzenie nabytych umiejętności w praktyce.
Kurs kończy się wydaniem specjalnego certyfikatu potwierdzającego Wasze nowe umiejętności. Zapraszamy!